Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie, jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj razem z Krzysiem stwierdziliśmy, że przetestujemy jedną rzecz, ponieważ w ostatnim czasie niesamowicie popularne, modne stało się jedzenie keto, keto dieta i tak dalej. I wszyscy mówią, że ona jest niesamowicie smaczna, super, hiper, można na niej schudnąć i cuda na kiju. Wiadomo, ja jestem w ciąży, ale chciałam już sobie ją przetestować. Kobiecie w ciąży się nie odmawia.
Hmm? Dasz coś więcej malin? To co, przynieść ci maliny?
Także jeżeli jesteście ciekawi, co to jest właściwie keto dieta i tak jak my nie macie o tym za dużego pojęcia i chcecie się z nami nauczyć, to zapraszam do odcinka. Na samym początku chcemy Was bardzo serdecznie zaprosić do subskrybowania i zostawienia kciuka w górę. Będzie nam bardzo miło i będziecie na bieżąco z innymi materiałami, jeżeli nie zapomnicie również o dzwoneczku. I my chcę Wam powiedzieć, że niestety, ale nie mamy pojęcia, tak jak mówiłam wcześniej, o diecie keto. Dlatego postanowiliśmy skorzystać z aplikacji. I mamy tutaj aplikację Keto Cycle, która całą dietę nam dopasowywuje do nas. Można tam też wykupić ćwiczenia i tak dalej, i tak dalej, ale będziemy ją poznawać w trakcie tego filmu. Ja też jestem świeżak, dopiero co ją odpaliłam. Dobrze, więc odpalamy naszą aplikację i zobaczymy, co my tutaj mamy. Jest tutaj ilość pitej wody też. W tym odcinku skupimy się na tej diecie keto w kontekście smaczności posiłków, czasu ich przygotowania.
Wielkości posiłku? Trudności.
Tak jest.
No.
Więc tym się zajmiemy, czy każdy szary Kowalski, tak jak my, jest w stanie sobie z taką dietą poradzić. I mamy tutaj podzielony tydzień na dni <laughs> i na posiłki. I na przykład tutaj wyświetlił mi się, dzisiaj mamy czwartek, omlet hiszpański.
I co masz? Omlet hiszpański. I co, mamy tu wszystko?
Krok po kroku, jak go przygotować. Mamy tutaj składniki, które sobie rozwijamy.
W aplikacji super jest to, że jesteśmy w stanie wymienić przepis na inny. Jeśli nam coś nie pasuje w przepisie, bo na przykład zaznaczyliśmy tam jakąś listę składników i któryś z tych składników na przykład nam nie pasuje, bo nie mamy dzisiaj na niego ochoty, możemy całe danie wymienić na inne.
Dokładnie. Co jest jeszcze fantastyczne w tym wszystkim, to to, że aplikacja generuje nam listę zakupów na wybraną i liczbę dni. Że na przykład chcemy robić zakupy na 3 dni, klikujemy sobie i ona robi cały spis, gdzie w sklepie możemy sobie ją odhaczać. Nie musimy tego przepisywać, screenować i tak dalej, i tak dalej, więc duży plus.
Od razu zlicza nam się kaloryczność, czyli wiemy, ile danego dnia zjedliśmy. Tak samo mamy liczoną wodę.
Tak.
Ja jeszcze nie wypiłem dzisiaj ani grama.
No i to jest przerażające, bo to nas bardzo dużo uświadamia, tak szczerze mówiąc.
Tak, ja dzisiaj wypiłem tylko kawę. Marta już wypiła chyba 2 albo 3 szklanki wody, a ja kompletnie nic poza tą kawą.
To co, idziemy pić wodę?
Nie mam ochoty na razie na wodę.
My już w samochodzie jedziemy do centrum, tam gdzie na pewno znajdziemy wszystko. Znaczy do marketu. Tam gdzie na pewno znajdziemy wszystko. Już się nie mogę doczekać jakiegoś pierwszego dania, bo widzieliśmy tam jakiegoś stejka i tak dalej.
Znaczy, wszystko wygląda bardzo ładnie na tych zdjęciach.
Tak.
Pytanie, czy my to tak samo ładnie zrobimy.
A no tak, to też. I czy będzie równie dobrze smakowało, jak wygląda na tych zdjęciach? 5 jednostek rzodkiewki. To muszę wziąć.
Może pęczek, nie wiem.
Oliwa z oliwek, no może. Pomidory. 4 plasterki, no to 2 pomidory weźmiemy. Czy tak? Wydaje mi się, że tak wystarczy.
Ale po co nam taki pomidor?
No bo jeden miał być. To jest największy pomidor świata. <laughs> Jaki pomidor?
Ale jest brzydki.
It's too late now to turn around and back again. I made my bed and now I lay my head in it. And I'm sorry I'm not perfect, but I knew that I wouldn't be.
Jakąś inną mieć, czy wędzoną?
Wędzoną i w płatkach, to płatki mam.
Aha. Kupiliśmy wszystko. Mamy pełen zestaw.
Tak.
Chyba już nam niczego nie brakuje. Możemy iść do kasy.
Dokładnie.
I zaraz się widzimy w domu.
Dotarliśmy z zakupami. Pokażę wam, jak to wygląda.
Jak na trzy obiady to jest dużo mięsa, bo to jest, później jest kurczak i jest znowu kurczak, no nie?
Tak. Tak. Z nabiału jest kefir, ale maślanka. Nie było jej dużo, bo tam jest kilka łyżek, no ale nie da się kupić kilku łyżek. Mamy tutaj śmietankę 36%, jogurt grecki, fetę i cheddar. Przyprawy, których nie mieliśmy w domu. Mamy tutaj też orzechy brazylijskie, sałatę, jarmuż i szpinak. To jest na 3 dni.
Na dwie osoby.
Razem daje nam to 30 posiłków z tego do sporządzenia, więc...
No to dużo.
I teraz jeszcze trzymaj Krzyś. Paragon. Na 30 posiłków wyszło nam 194 zł. Wzięliśmy tutaj chyba z 4 rzeczy ponad stan, więc wyszło jakieś 150 zł.
Ponad stan.
Na 30 posiłków to wychodzi po 5 zł za posiłek. Wydaje mi się, że to nie jest dużo za posiłek.
Taka jedna rzecz, którą trzeba powiedzieć. Jak potrzebujemy 10 oliwek, no musimy kupić cały słoik, chyba że ktoś już ma w domu, to wtedy ta cena od razu spada.
Tak. Tak.
No jest też parę produktów, których nie używaliśmy, jak na przykład ta wędzona, ta papryka.
Płatki papryki nigdy nie używałam. Wędzonej papryki nigdy nie używałam. Jestem strasznie ciekawa, jak smakuje i jaki daje aromat.
Czy to jest jakaś różnica taka duża?
No i jeszcze potrzebujemy zioła świeże. I my tutaj mamy miętę, bazylię i tymianek. Bo poprzedni... <laughs> No dobrze, tak. My jesteśmy pierwszymi osobami, które mają suszony tymianek na krzaku. Zobaczymy po prostu smakowo. Ja jestem strasznie ciekawa smaków tej diety.
Tak więc to zaczynamy od śniadanka, tak?
Tak, zaczynamy jutro. Widzimy się jutrzejszego ranka na śniadaniu. Nam minie noc, a wam 2 sekundy. Lecimy z pierwszym przepisem. Mamy śniadanie dnia pierwszego i mamy tutaj omlet po hiszpańsku. Ja już sobie wyjęłam wszystkie składniki, które potrzebujemy. Już jestem niesamowicie ciekawa, jak to będzie smakować. Przepis wygląda na mega prosty. Zaczynamy.
Luz blades.
Od cebuli. Mogę powiedzieć tylko jedno, nic to nie daje. Wygląda to przepięknie. Jak to będzie smakowało tak dobrze, jak wygląda. Dobrze.
Niech tak będzie. No ale to musimy zrobić tak, kochanie. Tak? Czekaj, bo to gorące jest.
Jo, aha.
3, 4.
O, nie, jednak nie.
Nie, nie zrobię, bo się wyślizguje.
O, dobra. To jednak wyciągnij.
Jednak na to.
Jednak twoja opcja. Tu. Oj. O. Czekaj, wiem, że to jest kiepski moment, żeby czekać. Uuu, jaki ładniutki. Z mniejszym omletem byłby mniejszy stres, ale za to nie byłby aż tak wyględny. Coś za coś.
Pierwszy raz to robiliśmy, więc...
Pierwszy raz, no.
I trochę go za bardzo chyba przypiekliśmy.
Trochę tak.
Tak mi się wydaje. Ale to będzie dół najwyżej.
O jasne już. Na pewno. To przy okazji tego, jak czekamy na to, aż nam się omlet zrobi, poniżej macie link do aplikacji Keto i macie tam zniżkę. Jaką zniżkę?
20%.
Tak, ale tylko i wyłącznie z tego linku musicie wejść i po prostu się zarejestrować.
Dobrze.
Damy to mniej przysmażoną stroną. No to wyciągnęliśmy talerz.
Uwaga.
Jopa! Kurczaki, misiek, ty to masz talent.
No, z tej strony jest ładny.
No powiem ci. No pierwszy przepis sztosiwo. A jak pachnie. Och, jak to pachnie. Dobrze.
O. Ale dobry.
Pycha. Tylko trochę więcej soli.
Więcej soli będzie zajebisty.
Pycha.
Ale jest dobry. Tylko jest słodszy przez tą cebulę, przez ilość cebuli.
Pierwszy posiłek keto, jak jem. Jak się z tym czujesz? Ja już jestem bardziej taka...
Fit?
No nie, może nie fit, ale znawca keto. Ja już jestem na diecie keto.
Znam keto.
Słuchajcie, lecimy z kolejnym posiłkiem. Ten posiłek jest turbo prosty, ponieważ są to tylko migdały. Ja uwielbiam taką opcję, że to jest szybko, nie trzeba gotować każdych z tych 5 dań. Sypiemy sobie do jakiegoś pojemniczka na przykład migdały i możemy je wziąć w drogę do pracy bez problemu i to już nam ten jeden posiłek gwarantuje, że siedzimy przy biurkach, to w sam raz szybciutko idealnie stykną, a potem będziemy zabierać się za obiad.
Mam tak. Lunch. Ryż z kurczakiem w sosie sriracha o niskiej zawartości węglowodanów. A na kolację mam serowy kurczak z boczkiem.
O, jaki dobry.
Aha. Dobrze, ja już wszystko przygotowałem do kolejnego naszego dania. Mamy tutaj mięsko. Poirytowaną Martusię, bo wcześniej dałem nagrywania. Ale dobrze, że nie zaczęliśmy nic robić, tylko po prostu przygotowałem, więc spoko. Martusia w międzyczasie testowała jogurt grecki. Jak ci smakował jogurt grecki, kochanie?
<laughs> Jak się próbuję zrehabilitować, no.
Nadrabiam wszystko, co tu było.
Jakbyście widzieli jego minę.
What is it about this place that everyone got no patience and everything's in your face, killing your imagination, not paying attention? So full of
Kroję złą stroną noża.
Mi ten przepis pasuje.
Tak, mi też.
Sos jest pyszny. Mięsko jest dobre. Ten czosnek jest tak mało wyczuwalny, jest dobre.
A, są solą pycha.
Mi bardzo smakował, możemy to powtórzyć.
10 na 10 dla mnie.
Dla mnie też. Wszystko mi smakowało. Nie było nic, co by mi nie smakowało.
Pycha. Kocham mięso. Gdzieś robi kawę, a ja będę robiła mus czekoladowy. Tu, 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 tu. Zobaczcie, jak to wygląda. Sexy bym rzekła! Tak, tak wygląda. To jest tak dobre, że się zaraz popłaczę. Oblizałam sobie palec, ten palec i było pysznie. To jest...
Już nigdy go nie umyję.
Już nigdy go nie umyję. <laughs> Ja pierniu! Jaki mus! O!
I co? Mega szybkie to było. Możesz mi dać jedną łyżeczkę, ale nie dużo. Dobre.
Jednak takie gorzkawe jak czekolada, że nie jest za słodkie.
Mhm.
No po prostu idealnie. Szkoda, że nie mam świeżych malinek, bo by był czad, no nie? Z świeżymi malinkami.
Nie. Czy ona się rozmroziła, żeby się ten gryzła?
<gasps> Z malinami lepsze!
Hmm? Dasz coś więcej malin?
O kurwa.
To co, przynieść ci maliny? To idę.
O Maliny dają kwintesencję kwisu. Dam ci razem. Musisz to spróbować. <laughs> Jakie dobre! Rozgryź i poczuj ten smak. To uzupełnianie się tych smaków.
Mhm. Z malinami o wiele lepsze jeszcze.
Ideolo. Wiesz, jakby nawet rozblendować te maliny i takim sosem to polać.
No. Mhm.
Idealny deser. Znowu dla gości. No przysięgam, jak do nas ktoś przyjdzie, to możesz dalej kontynuować dietę keto i nie musisz nic zrobić takiego innego dla gości. Także poproszę o maliny. Pyszota. Zabieramy się za kolację i to będzie keto enchilada z kurczakiem i cukinią. Wygląda przesmakowicie. Najpierw musimy przyrządzić kurczaka. Jestem ciekawa, jak będzie smakowało. Przepis wygląda na turbo prosty. I będziemy wykorzystywać tutaj wędzoną paprykę po raz pierwszy.
Bardzo ładnie pachnie.
Jak chipsy. Jest.
I jak? Ze skórką zjadłaś?
To jest najlepsze, co jadłam.
No co ty gadasz?
No muszę ci dać spróbować.
Jak najlepsze zjadłaś? Lepsze niż moje dania wszystkie?
Och, och. Kochanie, zachwycisz się tym i będziesz żałował, że nie jesz teraz ze mną. Tak? Wow.
Mhm.
To jest sztos przepis. To jest tak dobre.
Zajebiste to jest.
Absurdalnie dobre.
No. Mega dobre.
Mega dobre.
I ona tak w punkt doszła.
Tak, idealna jest i cukinia, bo bałam się, że się nie zrobi. A jest w punkt, jest to tak przepyszne, tak doprawione, ostre.
I ostre, no.
Można dać trochę mniej dla kogoś, gdyby robić.
A nie, znaczy mi smakuje bardzo, ale dla kogoś tak jak mówisz, mniej.
Mi też bardzo smakuje.
Mniej ostrości, ale zajebiste.
Przepychota. Normalnie dla tego przepisu <laughs> warto tą aplikację ściągnąć. Oj, zjara, uuu. A w międzyczasie mój mąż zrobił mi bułkę w kształcie serca. Miała być bułeczka.
No, bo żeśmy zaczęli gadać.
Keto bułeczka nie wyszła. <laughs> Trochę żeśmy ją spiekli.
No, ale tu jest już serce.
Tak, tak, no to widać od razu, koteczku. Dziękuję, jest piękna. Lubię przypalone. Idę jeść. <laughs> To jest przyjemność jedzenia, rozumiem, dlaczego ludzie wybierają dietę keto. Jakie dobre, jakie dobre. Żałujcie, że tego nie jecie, tylko tyle wam mogę powiedzieć.
Mega dobre, naprawdę pyszne.
Już. To jest dla mnie przepis 11 na 10. Normalnie szóstka z plusem. Pychota.
Next morning.
Mieliśmy po prostu zjeść, ale aż musimy to nagrać.
Jest mega dobre. Tak jak mówiłem, czuję się, jakbym jadł gdzieś w jakiejś restauracji, coś takiego.
No.
Potem wygląda to przepięknie.
No, rzucone byle jak, a wygląda to zawodowo.
Mhm.
Tak kucharsko.
I mega dobre jest. Naprawdę, jeśli to dieta tam powoduje, że ja będę chudnął na niej, to żaden problem.
No nie? Tak.
Żaden.
Żaden. Pyszności. Naprawdę. Kolejny zarąbisty przepis.
Takie śniadanko to się w restauracji dostaje.
No dokładnie. Przy tym nie czuć, że jestem na diecie, bo to jest tak smaczne. Dzisiaj na wieczór są w ogóle lody. Zazwyczaj jak przechodził człowiek na dietę, to od poniedziałku, bo to się wiązało z tym, że nie będę mogła jeść tego, tego, sram tego.
Tego, no. Mhm.
Już wiedziałeś, że po prostu to będzie trawa, zielsko i tyle. A to ma tyle smaku, że ja na żadnej diecie, a byłam na wielu, kilku jednocześnie też, tak jak większość z nas wszystkich. I ona ma tyle smaku, że żadna dieta tyle smaku nie miała. Na przykład te gotowane łososie na parze, wiesz, takie, znaczy nie, dorsze, te takie ryby z dupy, a boczku to broń Boże, no nie?
Mhm.
A tu jemy sobie śniadanko na legalu z boczkiem. <laughs>
3 days later.
Czas na podsumowanie aplikacji i naszych kilku dni z nią spędzonych. Jak oceniasz, kochanie?
Ja oceniam, że jest super pod względem takim, że mamy te przepisy. To jest zarąbiste, że nie musimy ich szukać po internecie, że mamy je zawsze przy sobie.
Tak.
Tak samo, wiesz, przy gotowaniu, jak w sklepie, <laughs> jak i przy gotowaniu.
Listę zakupów w sklepie.
To jest mega, mega fajne.
Tak.
Przepisy są łatwe.
I są mega syte. Tak.
To trzeba przyznać, że są po prostu smaczne. I ja nie widzę, żeby to była dla mnie dieta, z tego względu, że ja nie czuję się jak na diecie. O.
Tak, dokładnie, nie ma żadnych wyrzeczeń. Mamy tam dostęp do przepisów słodkich i na legalu to jest po prostu. Sama dieta też generuje nam co drugi, trzeci dzień coś słodkiego, coś dobrego. Mamy tam liczenie kroków, mamy tam możliwość skonsultowania się z dietetykiem. Jest tam absolutnie wszystko w jednej apce. Nie musimy mieć, nie wiem, 5 aplikacji, tylko wystarczy Keto Cycle i mamy absolutnie wszystko. Nam się mega podobało i z chęcią zostaniemy przy tej aplikacji ze względu na to, że jest wygodna, tak jak mówi Krzyś. Jest wygodna i przede wszystkim smaczna. No nie aplikacja, ale przepisy.
Ja sobie tam założyłem pewne założenie, jeśli chodzi o moją wagę i o to, do jakiej wagi chciałem dojść. Trwać to powinno jakieś 3 miesiące.
3-4 miesiące, żeby było zdrowo.
3-4 miesiące, żeby było zdrowo, żebym doszedł do tej wagi. Jeśli chcecie taki film, w którym tak, przed, po, gdzie ja będę stosował tą dietę i spróbuję dojść do tego, czy ta aplikacja w 100% pozwoli mi odzyskać to, co chcę, czyli w tym momencie...
Przed po Krzysia. <laughs> Schudnąć. Po prostu nazywaj, kochanie, rzeczy po imieniu.
<laughs>
Nie bójmy się tego słowa. Mój mąż nie używa słowa schudnąć. On nie musi. On musi zdobyć założony cel. Nie, że schudnąć.
Tak. To już on zdobędąc założony cel, jedząc smacznie. Więc jeśli to się mi uda z tą aplikacją, to będzie zarąbiście, więc jeśli chcecie taki film, to...
Zostawcie kciuka w górę i napiszcie to w komentarzu. To będzie też motywacja dla mojego męża, więc liczę na was ja. <laughs> Więc piszcie, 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 piszcie na dole.
<laughs> Ty mendo ty, ty mendo ty.
My się z wami żegnamy i do zobaczyska w kolejnym materiale. Wszystkie linki do aplikacji Keto Cycle, do kodu rabatowego macie w opisie, także rozwijajcie i tam znajdziecie wszystko. Pa! I życzymy smacznego.